16 czerwca, środa. Jeruzalem, Księga Życia. Ten cel można osiągnąć jedynie za cenę prawdziwej śmierci sobie samemu. Aby życie monastyczne mogło być życiem mistycznym, musi pozostać życiem głęboko ascetycznym. Twoja podstawowa asceza polega na wyrzeczeniu. Bez tego nie można być uczniem Chrystusa. Życie monastyczne bardziej niż życie apostolskie domaga się od ciebie wyrzeczeń bez wahania i bez podziału. Prawdziwym mnichem jest ten, kto zgadza się porzucić wszystko natychmiast i na zawsze, aby zachować swe życie, tracąc je dla Boga. Nie możesz w pełni należeć do świata, który nadchodzi, jeśli nie porzuciłeś wszystkiego ze świata, który przemija. Nie możesz służyć dwom panom jednocześnie. Miarą twego przywiązania do Boga będzie miara twego oderwania od świata. Jaką miarą mierzysz, taką i Bóg ci odmierzy. Nie mierz więc twoich wyrzeczeń, a zakosztujesz radości, miłości bez miary. Zaznasz już w tym życiu szczęścia owego stokroć przyobiecanego tym, którzy opuścili wszystko.